W robieniu błędów nie ma nic złego.
To wspaniały dzień na herbatkę. Nie sądzisz, misiu?
Nadjeżdża buldożer! Brum, brum, brum!
Ale jest super!
W lewo! Brum!
Buldożer!
Wybacz, króliczku, co mówiłeś? A tak, dzień jest przepiękny.
Hej, nie widzę, dokąd jedziemy!
Ratuj się, kto może! O nie, króliczku, jesteś cały? Mów do mnie, proszę!
Eddie i Kobi i ich buldożer! Jak możemy pomóc?
Pomóżcie nam posprzątać po przyjęciu.
Ojć.
Powinniście bardziej uważać.
Powiedziałem ojć.
To był wypadek.
Zgniotłeś króliczka.
Nie chcieliśmy.
Hej!
Tylko się bawimy.
Zobacz, co zrobiliście.
Hej! Stłukliście filiżanki. Hej! Zróbmy coś fajnego razem.
Ale co?
Cóż, bawiłyście się w przyjęcie, więc może w restaurację. Wspaniały pomysł, Sofii. Chodźmy do restauracji.
A ja będę waszym szefem.
Czemu ja nie mogę nim być?
Bo nie twoje przyjęcie ktoś zepsuł.
Tak, zgoda.
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy.
Przygody czas!
Zaprasza was,
Więc chodźcie razem z nami.
Czekajcie, już idę!
Proszę, siadajcie!
Coś zamawiacie?
Pewnie chcesz się napić. Jedzenie zaraz będzie.
Dobrze, sala pełna. Ale dasz radę, Tesso.
Poproszę 2 miski karmy dla kur i porcję paszy dla krów.
Już się robi, Mia!
Dzięki! Potrzebuję 4 porcje dla krów i 4 porcje dla owiec.
Czas na pyszne posiłki w stylu Tessy. A! O nie! Czy krowy jedzą tę karmę? Czy to dla świń?
Zamówienie już gotowe? Wszyscy robią się tam bardzo głodni.
Pewnie. Możesz dać kurom zieloną paszę, a krowom daj tę żółtą.
Świetnie, szefie Tesso!
Dla owiec była ta brązowa czy zielona?
Wspaniale! Czy podać do tego wodę?
Szefie, mamy problem. Chyba musisz przyjść.
Zwierzęta zachowują się tak, jakby były kimś innym. Co na stado wściekłych pcheł się tutaj dzieje?
Może zabierz mnie na farmę?
Tak! Tam przypomną sobie, jak się zachowywać.
Bardzo dobry pomysł. Te zwierzęta muszą sobie przypomnieć, kim są. Dalej, małe świnki! Spójrzcie, to błoto! Piękne, brudne błoto! Świnki! Nie owce! Lubicie błoto! Błoto jest... Fajne, tak? Można się pochlapać. No śmiało, wytarzajcie się!
Krowy nie znoszą jajek! Czy ktoś wie, jak mówią kury? Nikt? Jeszcze raz? Miły byk, znaczy kogut. Może pomuczysz sobie? Myśl pozytywnie.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Co się stało tym zwierzętom? Były sobą, gdy przyszły do restauracji. Ojej! A jeśli pomyliłam ich porcje?
Może niedokładnie umyłem szklanki.
Może zrobiłam coś na odwrót? To pewnie moja wina.
Tam się działo tyle naraz.
Wiecie, to moja wina. Przewróciłam tabliczki przed workami z pokarmem i nie pamiętałam, co jest dla kogo, więc tylko zgadywałam.
Pomieszałaś im jedzenie? Dlaczego nie powiedziałaś?
Ja nie chciałam, byście wiedzieli, że się pomyliłam.
Nie musisz się wstydzić. To był wypadek. Powinnaś powiedzieć.
Moglibyśmy ci pomóc dopasować pokarm do zwierząt.
Pamiętam, że tabliczka ze świnką była na samym końcu.
Tak, a znak krowy był chyba tuż obok świnki.
A tabliczka owcy stała... Tak! Stała pomiędzy krową i kurczakiem. No tak!
No tak.
Żałuję, że wam nie powiedziałam. Na pewno rozwiązalibyśmy ten problem razem, zanim narobiłam kłopotów.
Dajmy im właściwe jedzenie i zobaczymy.
Wszystko wróciło do normy.
Jesteście niesamowici! Przepraszam was za ten bałagan.
W porządku, Tesso. Nie ma problemu, z którym nie damy sobie rady. Nawet z takim.
Co? To niespodzianka?
Dobrze, możecie spojrzeć.
O, super pudło! Dzięki!
Ono jest magiczne. Stuknij 3 razy.
Niespodzianka! O, naprawiliście je. Dziękuję.
Przyjdziecie na przyjęcie?
Pewnie.
Dzięki.
Już wiem. Niech to będzie przyjęcie dla małych zwierzątek. Ja pierwsza. Kwi, kwi. Teraz ty, Kobi.
Mu, mu.
Eddie?
B, B, B.
Kwi, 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 kwi.
B, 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 B.
Kwi, kwi. <laughs>
B, A, X.